Trwa remont terenu przy szkole w Jabłonowie. Powstają nowe przestrzenie, które, na którym dzieci będą mogły się bawić i spotykać, podobnie jak mieszkańcy Jabłonowa. No.
Czekaj. Oski, ty nie.
Też, też.
Właśnie. No właśnie.
No, śmiało, śmiało.
Ten, ten mały to niech będzie tu.
Uśmiechnijcie się ładnie. Wszystkie ząbki widać. <laughs> Ładnie. To mali przewodnicy tego terenu, którzy chyba najbardziej cieszą się z tego, podobnie jak reszta mieszkańców, z tego, co tu się dzieje. Prace są jeszcze w trakcie. Remontowane jest i zmiany dokonują się na terenie całej przestrzeni wokół szkoły, podobnie jak z samą szkołą, która została odnowiona i wyremontowana.